Smacznego dla każdej osoby, która też aktualnie spożywa posiłek.
Nie mam itemów i ktoś mnie okradł, ktoś obok mnie.
Oho, Ewron.
I obok mnie dwóch panów.
Ej, nie, nie ma opcji, nie ma możliwości takiej.
E, już e, nie mam żadnej, tak? A miałam przy sobie nóż.
Dobra, jakie
Dobra,
O, nieźle.
Kto skoro
Dobra.
Miałaś nóż przy sobie? Miałaś nóż?
Miałam, nie miałam.
Co miałaś?
O,
Dobrze.
Mam głowę, mam głowę.
Czasami lepiej nie mówić prawdy.
Więc ja zostałem okradziony i wiem, kto mnie okradł.
Chodź, idziemy.
Jak cię ktoś okradł?
No zostałem okradziony i wiem przez kogo.
No ale tamta była okradziona.
No ja też byłem.
Nie może się to stać, bo jest cooldown.
No to została, została okłamana w takim razie.
To, to kto cię okradł?
No ja zostałem okradziony przez Ewrona.
Ewrona mówi.
Mhm, mhm.
A co miałeś?
Cukier!
To teraz
A, no to niech idzie ze mną.
Tylko wszyscy idziemy na boisko, na boisko, zapraszam.
No, jasne, jasne.
Więźniów, zapraszam, zapraszam.
Otworzyłem przejście do biblioteki w celi.
Okej.
Yy, lewa na górze na końcu.
Szybkie dwa kółeczka tutaj na jednej połowie, na tej prawej połowie. Szybkie dwa kółeczka. To na jej głowę.
Nie wiem, ja nie.
Aha! Przed do celu uciekałem.
Bardzo dobrze.
Nie wiem, ziomek poszedł do celi i tam strzela bez sensu. Twardy glina, no. Lolo.
Jacobson.
Lolo.
Zapraszam tutaj do mnie.
Lolo.
Szanowni państwo, jeżeli ktoś planuje ucieczkę z mojego więzienia, to chcę, żeby wiedział, że albo odsiadujecie swój
Guzik.
Nie.
wyrok, albo wszyscy umieracie.
Proszę, dla ciebie.
Ale to już wszyscy za jednego?
Ja
Aż kwiatek.
Mi zostało jeszcze dwadzieścia lat, więc na luzie zostanę.
Szanowni państwo, każdy ma do odsiedzenia swój wyrok.
Show me.
Kupson wystąp.
Lat.
Może pochwalisz się wszystkim, za co siedzisz.
Ile macie lat?
Proszę bardzo. Cię do, odwróć się do współwięźniów. Za co siedzisz?
Pięć, dwadzieścia.
Dobrze, powiem to. Jestem majciarzem, jestem majciarzem. Już? Starczy tak?
Dziękuję.
Tego chciałem się...
Go!
Lil Ma...
Go!
Ej, bo mi
Zapraszam do Knesa na sam środek.
Ej, bo mi zostało jeszcze minuta tego, y, odsiadki.
Tak? Może
Więc...
Ja siedzę za kradzież miniaturek.
O!
No to wiemy, to oczywiste.
Policjanta
Popularne.
Okej.
Pójść teraz na górze do biblioteki i nauczyć się rysować.
Proszę bardzo, idź.
Zapraszamy wszystkich
Ty razem z nim, proszę bardzo.
Ej, dobra, pokaż co masz, pokaż co masz.
A to jesteśmy skończeni.
Co masz? O k***a, no co?
Co to jest? Co to jest za drop? Powiedz, czy ty też masz, stary.
Ja wam pokażę, ale nie mówcie nikomu, dobra?
Mhm.
No.
Patrzcie.
Co to?
Uuu.
No a.
Kogo ty? Na dół proszę.
Ty
kur...
Zapraszam cię, Nexe.
Gdzie?
Tu.
Tato już nie zapraszasz.
Graf tam patrzy, graf.
O, o!
Mamy ich, mamy ich!
No to pozdro, ty. Ty, dobra, ty sabotażysta tam, no.
Dobra, gdzie spierdolamy wariaci?
No Szybko, szybko, Main wyjście.
Którędy? Ale którędy?
Ja...
Przejmujemy to, ja nie mam chuj.
Otwierajcie to, otwierajcie to.
Otwierać, otwierać, otwierać.
Nie, no to super to.
No to Aliście.
No, mach, otwierać, mach, już po niemiecku do was mówię.
Dawać, dawać!
Offensive a szybko, da, guzik! No ku... trzy, czternaście lat później. Okej, proszę nie uciekać, to musimy wrócić, to chodźcie. To bądźmy, bądźmy grzeczni.
A my nie uciekniemy.
To- to jednak nie uciekamy.
No nie, no co ty mówisz, wariacie?
Ej, kto, kto to strzelił?
O, dobra, mamy to!
Ale się
Masny laścik.
No i dobra.
Gdybyś się nie zdradził, to byś wygrał chyba.
Ta, wygrałbyś, no bo...
Ja wołam Nexa, tak co? I mi
<laughs> No stary, ale to już wiedziałem, że na noże lecimy, tak?
Kolejny zwykły dzień w więzieniu na Mokotowie. Czy gdzie to było?
O!
Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakupiam węgorza. Na, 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 na.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A mnie nie słychać.
Pomyślmy, Pomyślmy. Ulubiony kolor naczelnika.
Zielony.
Kwiatek.
Ej, Angela.
Dobrze, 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 proszę.
Chodź.
Idziemy do cel z powrotem.
A reszta stoi w celach, a reszta stoi w celach.
Witam, witam.
Those people.
No o, to mamy dwie?
Nie więcej.
Też mam.
A,
Ty, to potrzebuję, gdzie potrzeba tego zapalara? Kur... Pamiętam, ale chyba była, była, to było takie przejście.
Przy basenie jest, są drzwi i tam jak się naciśnie guzik, to się przejdzie i można podpalić i przejść.
Okej, czyli to, ale to potrzeba jeszcze młot i tego, i, i przycisk.
Tylko guzik.
A, w sumie? Ale na basenie przejdziemy bez młot tego? O, czekaj.
Oła.
O, co to wali nas? Halo? Dobra, trzeba, trzeba pospącić kogoś, znaleźć kogoś z dobrymi tymi.
Halo.
Halo!
Bać sędziego i całą rodzinę jego.
Ej, co oni nas zostawili? Nie? O, halo, otwórz!
Wolność dobrym
Wow, wow, wow!
To nie ja, to nie ja, to nie ja!
Ale co nie ty? Gdzie uciekasz?
Nigdzie nie uciekam, ja tylko otworzyłem klatkę.
Doknes zabił policjanta.
Ale-
Nieprawda, wszyscy policjanci żyją.
Wariacie, ale silny jesteś.
Co tu się stało w ogóle? Co? Więzienie.
Ale
Ej, pandziarz.
Zabiorą mi pieniędzy.
Ej, co macie, co
Ale dupło.
Pan pandziarz?
macie?
Zabiorą mi.
Jestem, jestem, jestem.
Nie ma.
Byłem po jedzonko, po jedzonko, po jedzonko.
Dobrze.
Mojej pensji.
Po jedzonko, gruby, idziemy na stołówkę właśnie, a ty jeszcze...
Aha.
Legion.
Dobrze, bardzo dobrze, a bo ja byłem...
Co masz, co masz, co masz, co masz?
Idźcie, idźcie.
Co masz, Legion? Co masz, co masz?
Yo, yo.
Mhm, jak jeszcze kutas ty jego ojca?
O!
To są, są to żelazne kraty.
Dobra.
Co masz, wariacie?
Do stołówkę! Na stołówkę!
O, co to?
Dosłownie. Przepraszam, a wy wiecie, gdzie jest stołówka?
O, tutaj tak, w sumie to nie wiedziałem.
No, gratulacje, masz, masz tabliczkę.
Dobrze, uwaga, teraz tak, teraz tak, słucha... Ej, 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 jeszcze... Kto mnie tu postawił? Angela!
Angela!
Przepraszam, musiałem strzelić, bo już się...
Angela!
Już się Już się Musiałem wychodzić raz!
Aha! I czemu Angelę?
Idź mi stąd, po jedzenie! Na schabowy, po schabowego!
Idź, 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 przejdź, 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 przejdź.
Po schabowego.
Biedna Angela. Ty, czy ja mogę to zrobić tym, tym? Patrz, Legion. Nie mogę, ty, to co ja mogę zrobić z tym? Doktor mi dał. A No, My potrzebujemy hamera.
To chyba useless. o nie.
O, siema, masz hammer może? Hammer, hammer, tutaj, żeby zniszczyć. Masz czy nie masz? Bo mam coś takiego. Tylko nie mogę nic z tym zrobić.
Ty to wziął?
Nie wiem, doktor mi dał. No nie można nic z tym zrobić za bardzo. Niefortunne. Dobra, to musimy znaleźć kogoś po prostu z tym, z młotem. Ewentualnie poczekać tutaj osiem minut. Może ktoś z nas zostanie. Ty, kiedy... Kurczę, szkoda, że nie ma odliczania do itemów.
Ja mam przycisk tylko.
Ty, no to potrzebujemy tylko, tylko młota w sumie.
I to w dwóch wypadkach, bo na dole też postawiłem przycisk, jak go nie zniszczyli.
Kurczę, jakby ktoś tutaj przybiegł może na górę? No chyba się nikt już nie rozdzieli. Będzie reset itemów na pewno niedługo, nie? No tylko kiedy? Oho!
No teraz pytanie dnia, co z tym młotem? To ludzi znaleźć.
Mógłbym cię zainteresować łóżkiem king size?
O, O, a masz może tego? O, cześć, cześć.
Oddam.
Cel, bo tutaj dziurkę chcieliśmy zgłosić, no.
Ale no.
Proszę zobaczyć, co się dzieje.
Na basen. Na basen.
Jasne, jasne. Ej, wariacie, masz może...
Masz może co masz? Masz co masz?
no, Kratę jakąś, nie?
Mam, mam, mam kratę, mam łóżko, Mam.
o, ta krata. Dobra, idę sobie skoka zrobić, nie? Zamieszki.
Bijecie kratami po głowie, umierasz, bijecie kratami po głowie.
Masz rozcięty, masz rozcięty.
Da, teraz y, w, zostałeś otumaniony.
Mamy coś? Nie. Stary, masz?
Potrzebu- ma, masz guzik, Nexe?
No mamy guzik.
Masz? Masz?
No, ale...
No.
No,
Ty... A, dobra.
Nie mamy młota.
Wczuj się, kur...
Ale nie, nie, nie. A ty masz guzik?
No.
Troszeczkę.
Jeden? Pokaż.
No jeden mamy ra.
No pokaż, pokaż.
Dawaj ten pistolet.
No poka, wariacie, jeden, jeden ziemniak.
Takie coś
O, hej, hej, jak co to u ciebie? No właśnie, tutaj mało ich zostało.
Ja tak, wiecie, Doknesa nie ma z nami.
A czemu wasza eminencja lata?
Emi, masz schizofrenię?
No nie, on latał.
Długa.
On latał. Dobra, ej, no to... Ha, przepraszam? Tutaj nieważne, że każdy mnie ignoruje i sobie gdziekolwiek idziecie.
no No, no nie no.
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
No to zostanie, zostajemy na...
Chodź, my idziemy poczytać do biblioteki.
Od kiedy jest... No chodźcie na basen, nie? Inaczej się zaraz dogadamy.
nie, nie, Ej, ja
Zaraz spluwę ci wsadzę...
Basen.
Tak, topcie się. No, to co tam u was? Pochwalcie się, żebyście wam się nie nudziło tam.
No co?
O, no niemożliwe, stary pijany wrócił.
O, siema.
Żyjemy. I od, odliczamy, ile mamy ludzi. Chodź. No, co?
Miał kosę stary na sobie.
Serio? Nie zauważyłem. Do biblioteki idziemy, do biblioteki idziemy.
Ale my chcieliśmy popływać.
Chodźcie na bibliotekę. Stary, przed chwilą nie chciałeś pływać.
Ale teraz już chcę.
Aha, nowa motywacja, ty. No
Dobra, spoko, biblioteka jest okej, jest okej.
No, no, możecie sobie tam uciec, I guess.
Uciec, wariacie, wyjebać ucieczkę.
No. Ej, Nexe, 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 a pamiętasz tą książkę, o której gadaliśmy, że chciałbyś ją bardzo przeczytać?
Ty. Tak, tak, książka?
To właśnie ją mam. A, tak, tak, tak.
<laughs> Misja, wiesz, dwuosobowa, wariacie. Ja i ty. Będą pisać oraz w książkach. Elo, czytamy ze.
Dobra, czy, jeżeli macie ciekawą informację, mogę wam dać zapalniczkę.
Uuu, mam stejka w sumie. Podgrzany już jest, więc nie potrzebujemy.
Ciekawą informację, a nie rzecz.
Ciekawa informacja.
No nie mam, nie mam,
eee, średni wiek w Polsce zmalał o dwa lata.
Ja mam, ja
siedemdziesiąt cztery lata żyje średnio Polak.
Kreta.
Ciekawą informację związaną z y, Lordem Fango... Fa, Fangottenem. <laughs> For, Forgottenem.
Pracował w T V Gry kiedyś.
Lord Fangoten.
Lord Fangotten. Dobrze, proszę.
O, dzięki, ale nie chcę, masz.
A, no dobra.
Grafowi daj, no, grafowi daj.
No i dobrze. A tylko jak coś, to nie ode mnie. O, co?
Co to?
Ty, weź idź go sprawdź, idź go sprawdź.
Co jest? Sprawdzamy go, sprawdzamy.
Kogo sprawdzamy?
Pamelka! Gdzie on polazł?
Chyba, Chyba przypał.
Na dół? No nie. Idziecie na prysznicę. Idziecie na prysznicę.
Dobrze, dobrze szefie.
Idziecie na prysznicę.
Dobrze.
Doknes, dopilnujesz ich. I trzymajcie ich na prysznicę, nie idę gonić grafa.
Guzik. Spoko. Co? Dobra.
Na prysznicę.
Chodź, chodź. Nexe.
Czekaj, bo ja chcę obserwować, zobacz jak on skacze jak mężnie. Nie umie, nie umie, nie umie, nie umie.
Chyba ktoś tu!
Chcesz?
No nie umie.
Odwróć go, odwróć go.
Guzik, musisz zacząć pływać najpierw.
A przecież nie ręcz głowy.
Graf ucieknie.
Ej, on tam nawet nie wskoczył, ja to przed chwilą otworzyłem.
Gdzie jest guzik?
Ej, Pamelka chyba jest sas, bo tu nie
Masz przycisk?
Legion ma.
Legion, otwieraj, otwieraj ten trapdoor. Na, tutaj postaw, na, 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 tutaj.
O k***a, gdzie ty postawiłeś to?
O k***a, wariacie!
Dobra, mamy młotki, mamy młotki.
Ale...
Mamy młotki, ale Legion przycisk zmarnował właśnie.
No, powiedziałeś na suficie.
Ale obok trapdora, ty ile masz tą grę?
No ale tu.
Dwa minuty?
Przy trapdorze Legion.
No właściwie niedługo całkiem.
O Kurwa, no nikt nie ma teraz przycisku.
Ej, Graf, Graf, ty masz jakieś główki, graczy?
So bad! No niefortunnie.
Bo tam w wentach chyba nie powinno się być, tak coś czuję tylko.
Halo, halo, co?
Nie, wiesz, tam w wentach nie powinno się chyba być, wiesz?
A, nie powinno, sorry, dobra, to otwórz, wyjdziemy, otwórz, wyjdziemy.
No i co, trzeba na item czekać kolejny. Ale Legion, przemocna rozkminka. No niedobrze. Kartka, no co zrobię z tą kartką? Tam na dole trzeba mieć kilo albo przycisk. No tego nie zrobisz bez przycisku, nie? To by była opcja zebrania tego jakoś. Dobra, to co? Kiedy ten item dostałem? Z cztery minuty temu jakiś, tak? Na oko. Łamem można? No jak, wariacie? Nie można. Dobra, dawaj przycisk. Ej, to jest taka syzyfowa poczekalnia, no. Najgorsze jest to, że nie ma pewności, że ja dostanę ten...
Siema.
Masz przycisk.
Nie mam?
Ej, macie przycisk?
Nie mamy.
No.
O! O!
Aha.
Co tu się wydarzyło?
Ej, dobra, ja jak coś- Ja jak coś używałem Creative'a.
No ja, a policja nie współpracowała.
Stary, to nie tak, że wszyscy nie wiemy, Nikt nie wiedział.
A, no właśnie, coś mi nie pasowało.
Wszyscy wiemy, stary.
Boże, jeszcze cię przez przypadek okradłam, przepraszam.
Nikt się tego nie spodziewał.
Dobrze, dobrze, ten miecz był kluczowy, ten miecz był kluczowy do zwycięstwa.
Ale już nie będę, już nie będę.
Zjeść sobie bułeczkę.
Podoba mi się, no, zwycięzcy i newron.